Cześć, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of Berk, moi drodzy. Eee, no cóż, Rise of Berk, z tej strony Tito i kontynuujemy dalsze wykluwanie fajnych smoczków, moi drodzy. Eee, przy okazji będę coś o nich opowiadał, oczywiście mm, w miarę swoich możliwości. Eee, natomiast, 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 moi drodzy, mamy kolejne smoki z jakże tej fantastycznej promocji, gdzie możemy nabyć sobie dużą ilość smoków w krótkim okresie czasu, także ja myślę, że nie będziemy przeciągać, ten odcinek nie będzie taki za długi. Chyba że stoczymy sobie bitwę, którą i tak przegram, ale może spróbujemy. Także moi drodzy, zaczynamy otwieranie, mm, przepraszam, wykluwanie smoczków. Pier-, na pierwszy strzał idzie to oto jajo. Moi drodzy, jak widać, koszmar ponocnik i jest to Kiełohak, dobrze znany nam smok Gustawa. E, także, także myślę, że już więcej nie trzeba dodawać, wiadomo k-, kto, kto kim jest. Oczywiście nazwa powstała od odwrócenia nazwy koszmara ponocnika Smarka Jurgensena, czyli, czyli zaraz to był Kiełohak, no to Hakokieł, nie? <laughs> Moi drodzy, chwila, chwila zastanowienia. E, no i mniej więcej, no cóż, moi drodzy, pojawia się również w nowym sezonie Rise to the Edge, hmm, ten smoczek razem ze swoim właścicielem. Także to by było, myślę, na tyle z ciekawych informacji. Otwieramy kolejne jajo. Hmm. Jest to Gnatochrupek, moi drodzy. Gober Nemezis, czyli można powiedzieć, że jest to nieprzyjaciel. Nie, moi drodzy, Nemezis to jest taka udręka, która chodzi za nami. E, jest to smok, który pojawił się... Hmm, hmm, jak to się nazywa? E, legenda Gnatochrupa, nie? Czy Kościotłuka? Ja wolę Kościotłuk, no ale Gnatochrup jest oficjalnie. Także moi drodzy, w legendach Legend of Bone Napper Dragon, e, czyli ten smok się tam pojawia. Oczywiście e, Pyskacz twierdzi, że podpalił mu dom, nikt mu nie wierzy, no ale oczywiście cała grupa tych dzieciaków, e, oczywiście bez smoków, to co jest ciekawe, e, płynie na jakąś wyspę nieznaną. Oczywiście tam Pyskacz opowiada historię swojego życia, jak to zdobył tą kosteczkę, która, tą zapinkę, która trzyma mu spodnie. No i w sumie wychodzi na, w końcu na to, że, mm, że ten Gnatochrup chciał tylko tą zapinkę, e, tą kość, moi drodzy, bo, bo te smoki budują pancerze z kości, także chciał tą, tą zapinkę. No i moi drodzy, stał się przyjacielem na końcu tego, e, na końcu tego, tego, tego mini, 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 mini filmu. E, ten smok stał się przyjacielem Pyskacza, no i oczywiście pozwolił im, pozwolił im wrócić na wyspę. Moi drodzy, w tym odcinku również występuje owca Pyskacza, która się nigdzie nie, nie pojawia i, i nosi imię Phil, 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 tak to mniej więcej, tak, tak, tak bym to powiedział.
No i oczywiście dowiadujemy się, że Gnatochrub jednak nie jest cicho skrytym, morderczym smokiem, czyli, czy, ale jednak wydaje swoje, swoje dźwięki. Okazuje się, że pod koniec filmu wydaje dźwięki gotowe i inne partnerki, partnerki jego nadlatują, czy też potencjalne partnerki. Także moi drodzy, to była historia związana z tym smoczkiem. No i tutaj mamy ostatnie jajo z taką ładną kokardeczką. Moi drodzy, to jest ekskluzywny, to jest chyba Hot Burble, tak? Tak, to jest chyba ten smok, co ma, co, co, co jest smokiem wierzchownym, no, pyskacza. Moi drodzy, z tego co widzę w opisie, no to to jest po prostu smok, który lubi skrywać. O, jaki fajny z kokardką, to chyba będzie dziewczyna. Smok, który lubi skrywać, skrywać swoje jaja, swoje jaja po prostu w jakichś ogrodach, czy też innych lokalizacjach. No i po prostu to jest jeden z tych osobników, który sobie, który się wykluł, a, a, a jeszcze sobie po prostu śpi i nie zdążył się wykaraskać. Nie wiem, czy już z gniazda, czy z tego, to nie jest dokładnie określone. Podoba mi się to bardzo, mój Basket Case oczywiście nazwa. Podoba mi się oczywiście to domyślanie się w kwestii smoków Rise of Berk. Po prostu domyślmy się, jaka była jego historia, no. No po prostu lubię podrzucać jaja, no i wykluł się, no i siedzi, a jakieś, jakieś zaczepienie do tego, czy on się kiedyś pojawi, czy się kiedyś nie pojawi, czy to będzie kanoniczne, czy niekanoniczne, moi drodzy, tak jak mamy teraz, są duże rozterki w filmach, nie, czy to było kanoniczne na przykład z książkami, czy, czy po prostu to jest jakaś historia, która pojawia się w komiksach, czy gdzieś indziej, także moi drodzy, no domyślmy się, no piękny smoczek, moi, chyba dziewczynka, bo ma różową kokardkę, ale nie będę wnikał, moi drodzy, Kiełohak, smok, Gustawa, nie wiem, czy on ma Larson? Larson chyba nazwisko, i oczywiście e, utrapienie pyskacza. Także, moi drodzy, stoczymy jeszcze bitwę. Tyk, tyk, tyk. Ja mam oczywiście tutaj jakiś, jakiś, jakiś zestaw tych smoków oraz znowu ten komunikat dręczy mnie już oczywiście od dłuższego czasu. No, załadowało się. No dobrze, moi drodzy, ja proponuję ostrzelać te statki, te, te, te gorsze. No a później nie wiem co, przypuszczalnie i tak ją przegram. Tu strzelimy, tu strzelimy jeszcze raz. I po prostu wyślemy wszystkie te smoki na bój prosto. I tyle w sumie, no nie wiem co, jaką mamy, bo jaką mamy szansę. Oczywiście, oczywiście już mi jednego smoka zniszczyło. Tutaj zniszcz, spróbujemy troszkę, troszkę to uszczuplić.
No, moi drodzy, jest tutaj tyle katapult, że, że po prostu dotarcie do, do tego statku wiąże się chyba... No już, moi drodzy, smoki powoli przegrywają. No niestety, tak, tak to bywa. Ja nie wiem, czy po prostu powinienem zmienić smoki tutaj w tych bitwach, no ale niechaj będzie. No, dajesz, Bóg wyrm. Ach, moi drodzy, czyli zniszczona. Oczywiście przegrana. To jest obrazek, który ostatnio bardzo często widzę. Widzę podczas, podczas gry, podczas toczenia bitw z armią Drago Krwawdonia. Hmm. Także moi drodzy, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Hmm. Załaduje się tam jeszcze a, z tym komunikatem. Ja to mam utrapienie z nim po prostu. I myślę, że tym bardzo ładnym obrazkiem Szczerbatka w tej super zbroi zakończymy nasz odcinek. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam serdecznie.